Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo fajną kasetę na bity firmy Festool. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo fajną kasetę na bity firmy Festool. Kiedyś z jednym z filmików y, przedstawiałem ją w skrócie, lecz y, nie podawałem więcej szczegółów, dlatego postanowiłem specjalnie nagrać ten odcinek. Y, tak jak wspominałem, jest to kaseta na bity firmy Festool. Jest to y, y, kaseta o nazwie Festool Twin Box. Dlaczego Twin Box? Ponieważ to jest box podzielony na dwie części, czyli jednym słowem mamy jedną kasetę, lecz jak trzeba mamy dwie kasety i mamy jeden komplet bitów, przypuśćmy tu, a drugi komplet przypuśćmy y, tam. Krótko i w temacie. Y, bardzo fajna sprawa. Y, kaseta jest na pięć bitów, czyli mamy w tym momencie dziesięć bitów, dzięki y, któremu możemy mieć zawsze taki zestawik pod ręką, ponieważ posiada on klips do odzieży, możemy go zaczepić do pasa, do paska, do spodni, do pasa monterskiego, do czegokolwiek, gdzie możemy po prostu dokonać y, zaczepu. Więc bardzo fajna y, sprawa. Y, powłoka y, wejść na bity jest y, ze specjalnego metra, y, materiału Soft Grip, dzięki czemu ten materiał jest naprawdę bardzo fajny, delikatny i bardzo wygodny. Nie ma ostrych krawędzi, dzięki czemu wyciąganie bita i wkładanie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo proste. Nie ma żadnego oporu. Naprawdę bardzo fajna sprawa, czy wyciąganie, czy wkładanie, nie odczuwamy w ogóle y, oporu. Nie musimy męczyć się z wyciągnięciem i włożeniem tego bita y, z powrotem. Y, bardzo fajna sprawa. Y, w zależności, czy to będzie temperatura niska, czy dodatnia, nie ma naprawdę y, w tym, y, z tym problemu. Nie sprawia żadnego y, y, kłopotu. Y, bardzo małe wymiary są y, tych, tej kasety, ponieważ wymiary tej kasety są to Y, po długości jest sześć i pół centymetra długości, y, trzy centymetry wysokości i dwa centymetry wraz z klipsem jest y, grubości, więc naprawdę bardzo mały y, sprzęcik. Tak jak mówiłem, możemy zaczepić to do paska, do spasa, do spodni lub nawet y, do kieszeni y, narzędziowej. Nie ma z tym problemu. Pyk, zaczepiamy i za-, mamy zawsze y, bity y, pod ręką. Bardzo fajna sprawa, po prostu y, wyobraźnia y, zaczepienia jest naprawdę, jeżeli zawsze mamy gdzieś coś, żeby zaczepić, to te po prostu kasety mogą być y, wszędzie i w danym y, momencie. Y, co mogę jeszcze powiedzieć o tych y, kasetach? Używam ich bardzo kawał dobrego czasu, y, już ponad dwa lata może, coś takiego. I powiem Wam, że jeżeli idę coś robić, coś skręcać i tak dalej, jeżeli nie mam przy wkrętarce y, założonego y, Big Maga, to zawsze taka kaseta jest po prostu u mnie przy spodniach lub y, przy pasie lub y, przy kieszeni. Zawsze jest jakieś y, po prostu później na, na wkrętarce mam założoną przedłużkę i tylko po prostu sobie wymieniam y, biciki. Y, zestaw takiego y, Twin Boxa to jest y, około siedemdziesiąt pięć złotych. Widziałem taniej, widziałem drożej, w zależności u, y, u kogo. Y, w zestawie znajduje się właśnie y, Twin Box, czyli dwie połówki plus wybrane y, bity. Więc y, możemy sobie dobrać y, bity, ponieważ możemy kupić same torksy, możemy kupić y, same y, krzyżaki lub system mieszany y, i tak dalej. Do wyboru, y, do koloru. Y, co jeszcze mogę powiedzieć o, o tym Twin Boxie? Bardzo dobre wykona-, wykonanie. Y, po bokach nazwa Festool Twin Box, od spodu wygrawerowane y, nazwa Festool. Y, bardzo fajna guma, bardzo fajny plastik, naprawdę y, nie jest to jakaś tania chińszczyzna, tylko naprawdę kawał y, dobrego, ale małego y, sprzętu. Jeżeli ktoś posiada z Was y, taki rodzaj kasety, to bardzo y, miłe komentarze. Y, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał moich poprzednich filmików, to oczywiście y, zapraszam do obejrzenia. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, to y, bardzo chętnie y, proszę o kliknięcie tam na dole czerwonego przycisku, y, by być na bieżąco z moimi filmikami, y, a z dnia na dzień będzie ich coraz więcej. Y, to by było chyba na tyle. Ja zapraszam do mojego y, następnego odcinka, który będzie lada dzień. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!